No i rundka po, po domu. Zobaczcie, tu nam zostało do stawienia. To przyjedziemy jeszcze tutaj. Tu wstawiony jest jeden. No tutaj był bardzo duży problem z wilgocią. Po trzech latach od wstawienia, od docieplenia w sumie. Tak, niby są porobione czerpnie, ale to i tak nic nie daje. Tutaj następny. Idziemy dalej. Tutaj następny. Tutaj następny. I jeszcze tutaj będzie jeden. W kuchni, tak? Tak jest, w kuchni tutaj. A to spokojnie dojdziemy. O. Tutaj jest kuchnia, także zakończony projekt pozytywnie. I lecimy na następny. Pozdrawiam.